Pytanie, czy obnażymy Smugglera, czy nie?
Nie będziemy Możemy obnażyć coś innego.
Dosłownie i w przenośni. No ale to jak obnażymy Smugglera, to tak jakbyśmy obnażyli całą redakcję, wiesz. Za chwilę zostanie wykonane zdjęcie redakcji CD-ACTION i współpracowników.
Dzisiejszy program sponsorują literki C, D i A.
14. rocznica istnienia CD-ACTION, czyli nadal jesteśmy nieletni.
A widzisz wszystkich?
Właśnie!
Dzieci, starsi, kobiety, chodźcie, wszyscy.
Zdjęć wykonano więcej, jednak są one tak bardzo kompromitujące, iż przedstawiamy Wam tylko to najbardziej strawne. I już po wszystkim. Wszyscy zestresowani, ale spokojnie, damy im coś na uspokojenie i będzie dobrze. Rozumiem, przeżyli wszyscy. Niech tu zastępca naczelnego powie. Nie powie, ucieka. <laughs> To jest biurko tajemniczej osoby zwanej Smuggler. Niestety nie zobaczycie go na tym filmie, <laughs> ale zobaczycie krzesło, na którym siedzi. I to tyle. A tu się zakamuflowałeś. Pokaż, co składasz. Zdradź czytelnikom. A, najnowszy numer. To jest kwietniowy? Kwietniowy CD-ACTION, moi drodzy. Wszyscy ludzie, którzy to widzieli na własne oczy, już nie żyją, także to, co widzicie, to naprawdę unikalna sprawa. <laughs> Tak to się właśnie robi. Byłaś na zdjęciu?
Dobra.
To była, wiesz, nie poznają cię, bo w ubraniu byłeś, no.
Ty to kręcisz?
A to ja zawsze bez ubrania.
Nie, ja nie.
A czemu ty to kręcisz?
Dlatego nie kręcę coś tam.
A tak mówisz po prostu.
A w życiu bym czegoś takiego nie zrobił, bo wiesz, potem można by ten filmik wykorzystać, żeby was kompromitować, więc w życiu bym czegoś takiego nie zrobił.
Nie bolą cię ręce?
<laughs> Nie, no nie, no bo jak nie kręcę, to jak mnie mają boleć ręce, no.
A chcesz go potraktować jak paparazzi?
<laughs>
Ty, ale weź mi tutaj w monitor nie zaglądaj, bo tu wiesz, same ważne rzeczy.
Ale to już jest koniec, stary, ja to opublikuję, upublicznię i... <laughs> Proszę bardzo.
Zastanawiacie się pewnie, co robimy, gdy nic nie robimy. To jest odpowiedź. Jedzenie, jedzenie. Dużo pizzy. Redakcja.
Wszyscy polecieli, a my ją schowamy gdzie indziej.
<laughs> Redakcja CD-Action żyje na pizzy. Dlatego mają takie wspaniałe figury. <laughs> A teraz wybierzemy się do kuchni. Tam się gotują bardzo dziwne rzeczy. A na co wy czekacie? <laughs> Pizzy nie ma. <laughs> Została wyniesiona. <laughs>
At my signal, unleash hell.
Oh my god. That feels so good.
Jest, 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 jest. No to dla mnie, a co dla was? <laughs>
To się nazywa domowa atmosfera.
Dać im pizzę i zapominają o Bożym świecie, no. <laughs> Tak, tak, moi drodzy, i jak zwykle biesiada trwała do białego rana. Producenci tego programu zapewniają, iż przy jego produkcji nie ucierpiało żadne zwierzę. Przynajmniej żadne nam znane.